Znaczy, myślę, że w naszym obszarze, a reprezentuję organizacje z poziomu powiatu tarnobrzeskiego, stalowowolskiego, sandomierskiego, jest to różnie. To znaczy są organizacje, które no, świetnie sobie radzą z technologiami, wykorzystują to na przykład w portalach społecznościowych, ich widać, ale ja akurat też reprezentuję ośrodek Działaj Lokalnie, gdzie współpracujemy często z grupami nieformalnymi lub organizacjami, które zaczynają jakby aktywność społeczną, chociaż funkcjonują od 10 lat i są organizacje, gdzie nie ma komputera. Mieliśmy teraz jest taki ośrodek Działaj Lokalnie, który po raz pierwszy jest generator wniosków robiony i były wnioski, które były składane w wersji elektronicznej, a nasi wolontariusze przepisywali ten wniosek do generatora, bo nie ma takich jeszcze umiejętności. Także to jest przekrój od, można powiedzieć, początku, można powiedzieć 10 lat względem innych organizacji i takie, które są w całkiem fajnej pozycji. Lokalnie te organizacje działają często na poziomie na przykład sołectwa czy dzielnicy, więc tam bardziej liczy się taka bezpośrednia relacja. Natomiast to, co my żałujemy, jakby widząc jako organizacja taka parasolowa, to to, że organizacje nie wykorzystują tych narzędzi na przykład do promocji swoich działań, do pozyskiwania zasobów z zewnątrz, choćby nawet pozyskiwania środków finansowych z różnych programów. Więc to jest jakby utracona korzyść dla takiej działalności bezpośredniej z grupą mieszkańców, z grupą dzieciaków. Bo trzeba powiedzieć, że to są organizacje rzeczywiście obywatelskie, grupujące ludzi, którzy sobie nawzajem pomagają, prowadzą na przykład świetlicę dla dzieciaków, bo szkoła została zamknięta. Więc w tym aspekcie. No drugi aspekt, który nam się wydaje, że jest jakby taką utraconą szansą, to jednak taka korzystanie od samego początku przez członków organizacji, przez ich beneficjentów, przez dzieciaków z rozwiązań technologicznych, bezwzględnie też im po prostu pomaga potem w rozwoju takim edukacyjnym czy zawodowym. Znaczy my sami jesteśmy, znaczy nasza fundacja jest niejako, znaczy nie to, że zmuszana, tylko włączamy się jakby w takie pewne rytmy działań ogólnokrajowych. No zresztą Polska Amerykańska Fundacja Wolności czy ich operatorzy jakby wymagają pewnych rozwiązań informatycznych i to nam pomaga właśnie w uzgadnianiu, sieciowaniu się, przekazywaniu informacji takich wzajemnie wspierających się i równie podobnie my jakby wprowadzamy to względem naszych lokalnych organizacji. No też dzięki nawet projektowi nowych technologii no, wprowadziliśmy pewien taki portal, który pozwala zsieciować wszystkie różne zasoby. Też prowadzimy jakiegoś newslettera, powiedzmy, więc de facto to po jakimś tam czasie, powiedzmy rok, dwa, trzy od tego, co czasami przywieziemy z tego typu konferencji, zaczyna też funkcjonować między naszymi organizacjami. Natomiast też jest taka prawda, że czasami brakuje podstawowych umiejętności, czy umiejętności też i sprzętowych. I tutaj jakby takim trochę zadaniem jest, żeby dostarczyć tej takiej bazy dla ludzi, którzy mają lat 60 czy 65 i zaczynają taką aktywność i na dzisiaj ten ołówek i długopis i kartka papieru jest za mało, żeby zaistnieć w świadomości innych osób. Szczególnie w świadomości młodych osób. Znaczy, ja osobiście też przyjeżdżam na tego typu spotkania, żeby czegoś się nauczyć nawet od strony samego prowadzenia, bo też prowadzimy jakieś lokalne, jakieś fora dyskusyjne. Mieliśmy na przykład taką bardzo fajną Zabawę z młodzieżą w debaty oksfordzkie z poziomu trzech powiatów. I dzisiaj już widzę, że mogłem to zrobić inaczej, bo można było zrobić tego typu prezentacje 4-minutowe, gdzie te 100 osób podzielone na kilka grupek w ciągu krótkiego czasu dowiaduje się o wielu rzeczach, a resztę rzeczy można się dowiedzieć już potem bezpośrednio spotykając się z osobą, która ma ciekawą, dobrą praktykę. I to na pewno w przyszłorocznej edycji naszych debat oksfordzkich z młodzieżą wykorzystamy, bo to jest niby bardzo rzecz prosta można zrobić, ale prosta jak się zobaczy w działaniu. Jak najbardziej, nie? Natomiast czekam też, znaczy czekam. Są też tematy typowo informatyczne, które tu się pojawiły, jeżeli chodzi o społeczności lokalne. Na przykład to sieciowanie zasobów, które też w lokalnym poziomie, na poziomie powiatu, dwóch, trzech, czterech powiatów jest już rzeczą jakby fajną, bo ludzie się nie znają na dzisiaj z perspektywy jednej, drugiej miejscowości. Ludzie są biedni, jeżeli chodzi też o, znaczy to jest problem w lokalności, jeżeli chodzi o spotkania o świetlice, możliwość dojazdu dzieciaków na przykład na zajęcia, odległość czasami burzy jakiś tam układ. Sieciowanie zasobów poprzez internet pozwala ci na przykład może, żeby zaoszczędzić na pewnych kosztach.